A spróbujmy Ninetalesa. Weźmy sobie Ninetalesa i pójdziemy na bota. Dobra, tutaj na niego ustawimy potion. Ninetales jest w miarę spoko. Też lubię nim dosyć grać. To na odległościowiec jest taki, mam wrażenie, że to jest taki AD carry troszeczkę. Ma mniej życia, ale naprawdę ma duży damage i bije na odległość. Duży zasięg ma. Siema Archie, siema, siema, witam. Dawno cię nie widziałem, siemaneczko. Co u mnie? A dobrze wszystko, wszystko okej. Nic ciekawego. Pierwszy stream właśnie ze Switcha. Darmowa gierka Pokemonów się pojawiła. Niedawno to sobie testuję. Wszystko dobrze. Grywam tam w jakieś gierki. Live'y są często, prawie że codziennie. Albo co drugi dzień. Także sporo tego. Na PS5 sobie pykam. Ostatnio jakieś MMORPG też ogarniałem. W różne gierki sobie gram. A tak to okej. A, czyli ja jestem z Bulbasaurem na bocie. <laughs> No gierka się podoba ta. Naprawdę jest fajnie. Jak ktoś ma Switcha, to można spoko sobie pograć. Bo nie jest jakaś mega skomplikowana, ale jeżeli umiesz dobrze grać, czyli na przykład miałeś doświadczenie z jakimś, nie wiem, LoLem czy z czymś innym kiedyś, no to można ładnie pocisnąć tutaj przeciwników. Czy rankedy można grać? Tak, rankedy można od razu było grać. Właśnie gram teraz rankedy. Ja już mam tam z czwartą rangę wbitą, czy coś takiego powiedzmy. Ja już rangi tu powbijałem sobie, no. No kuźwa, zabijcie go! No nie mogę tych pokebali zasranych oddać. Zabij go w końcu. No nie wierzę w to. Cały team na bocie się pojawił. Rankedy można od razu grać. Wystarczyło tam jakiś poziom wbić, wiesz? Tam w tutorialu zresztą mówili. Jakiś poziom trzeba wbić i możesz grać rankedy. Rankedy od szóstego. No to widzisz, no to już powinieneś móc, tak? Rankedy grać. Ja mam dziewiąty, dziewiąty i pół teraz poziom aktualnie.
Ginie? Ginie, dobra. A drugi też zginie? O, on miał flesza, widzieliście? Jak się ten? O. Nice, zabity, ale go ściągnąłem. Jak boss. Ten ziomek miał flesza. Bo nagle się przeteleportował. Dobra, trzeba uważać, trzeba się cofnąć, bo ten... Tutaj Venusaur, Bulbasaur to mi zbytnio nie pomoże na ten moment. Matigiusz, widzę, wziąłeś, pokaż tatuaż. No zaraz, zaraz ci pokażę, jak padnę albo coś. To ci pokażę tatosa. O, patrzcie gościa. Nice, nie żyje. Dobra, możemy to oddać, please? No musiał mnie dotknąć. Aj, nienawidzę tego, jak przy oddawaniu punktów mnie ktoś uderzy. I nie mogę ich oddać. Wtedy. Dobra, jest, nice. Zostaw mnie. Patrz. Chciałeś, to masz. Tu masz Tatosa. Boom. Tu masz jednego. Hisokę. A tu masz resztę. Shinigami, Minato i Hisoka. Proszę bardzo, wydane 2000, 2,5 tysiąca punktów. Mam nadzieję, że ci się podobało. Biszkopt, dzięki za follow, thank you, dzięki wielkie. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Na bocie to całe teamy siedzą, a na topie nic. No, kurde. Mnie to denerwuje, że ci ludzie nie potrafią się w ogóle jakby... Mnie to denerwuje, że ci ludzie nie potrafią się w ogóle ogarnąć, że ja idę na bota, ja idę na topa, tylko idą, kurczę, nic nie zaznaczają przed meczem, idą byle gdzie. To nie lepiej zagrać w zwykłego Lola? To tak jakby byś grał, nie wiem, w Warzone'a, ja bym ci powiedział, to nie lepiej zagrać w Fortnite'a? To jest takie same powiedzenie, które nie ma sensu. Nice, dobra, mamy to. No tak jest w grach MOBA, ja wiem, dlatego... To tak jak w Tekkenie, ja na przykład sobie 100 razy lepiej radzę na wyższych rangach, czy tam wyższych poziomach w tych grach wszystkich, przez to, że ludzie są bardziej kumaci.
Dobra, już dałem się zabić, nie chciałem ultimate'a waste'ować, bo już wiedziałem, że i tak nie mamy szans. 6,5 levela masz, Archie. No ja mam zaraz 10. level konta. Ja w Lola grałem wiele lat i już mi się odechciało na razie. Korci mnie często do Lola powrót, ale potem sobie przypominam. Ojojoj, gościu skasowany. Potem sobie przypominam, jak to wyglądało wszystko i troszeczkę mi się odechciewa. Nice, Absol leży. Czy Charizarda skasujemy? Cofnął się do bazy, żeby go leczyło skubaniec. O, ultimate'a użył. Ups, trzeba uważać. On teraz jest niedostępny, tak? Jak ma ultimate'a. A. Dead. Charizard był na hita i wlazł w to kółko i się uleczył, ale kurde pech. 6 killi mam, no widzicie, najwięcej z całego teamu mam killi oczywiście. Dobra, leżeć. Dużo tych punktów da, to trzeba je tylko oddać teraz. A uleczymy się potionem, potionkiem, a co tam? O Jezu, już się pojawił, no. Nie mam momentu wytchnienia. O, fuck, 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 zostaw mnie. No i oczywiście fokus na kogo? Na mnie. Wszyscy mają ultimate'y gotowe, ja jak zawsze na cooldownie. Ja się wpycham, żeby ludziom pomóc, a oni uciekają, jak ja potrzebuję pomocy. To jest właśnie to, co ja uwielbiam w mobach. I w LoLu i tak dalej. Dlatego ja tak lubię grać w bijatyki, bo jestem sam, wszystko ja ustalam. A nie, że muszę polegać na drużynie, która ma to w dupie i ucieka zawsze. Nigdy nie pomagają. Mi fakt coś tam... O, i znowu jestem sam, widzę. Zaraz tu będą wszyscy lecieć, to już się cofnę lepiej. Mi fakt widzę, coś tam pisałeś. Wow, odnośnie...
Coś tam pisałeś odnośnie Tekkena? No nie, no nie, no nie, no nie. Leżeć. Leżeć. Dobrze, patrzcie, co ten Ninetales odwalił. Co ja odwaliłem? No, Zapdos mnie zaraz zabije. Rozwaliłem dwóch jeszcze. 50 pokebali mam, trzeba to oddać. Chociaż i tak wygramy, 1,5 minuty zostało. Mamy dużą przewagę. Ale przydałoby się... O, czekajcie. Do bazy wrócę. To od razu będę cały uleczony. No i gitara. Tutaj jest taki szybki launchpad jakby, żeby przyspieszyć. Po pewnym czasie one się pojawiają, żeby szybko jakby do akcji wrócić. O, tutaj sam widzę zostanę. Nie wiem, gdzie są moi teammateci. Może popadali, dlatego ich nie ma na minimapie. A ten Charizard to co by chciał? Dobra. Wszyscy rozwaleni. A tam u góry się męczą, a to ja teraz spróbuję dołem sobie przebiec. Dosyć wolna jest ta postać. Może zdążę, 30 parę sekund. Mam 50 pokebali do oddania. Czyli maks, jaki można na sobie trzymać. Ale to się długo ładuje, patrzcie to kółko na się. No i dupa wołowa przylazł! Przylazł i nie mogłem tego oddać, bo to godzinę się oddaje. Jak ja tego nienawidzę, Boże! Nic nie było, nie? Nic nie było, nikogo nie było. 3 sekundy mi się to respiło, żeby oddać te pokebale. Oto przylazł z kosmosu, przyleciał Charizard i przerwał ładowanie. Ale i tak wygraliśmy, także luz. Przegraliśmy! Aha, no to zajebisty team. <laughs> Mieliśmy pewną wygraną i przegraliśmy, no to spoko. To dobrze grają. Właśnie to jest to. To jest właśnie moba. 50 pokebali miałem do oddania, nie? To się nie dało. Dlatego ja najbardziej na tą dżunglę na razie chodzę. Bo tam mogę każdemu pomóc.